Siemano, tu Kępa iksde. Jak obiecaliśmy, na dwadzieścia subów skaczemy z bungee. Nagramy to z różnych perspektyw. Właściwie mamy już ponad dwadzieścia, bo chyba dwadzieścia jeden jest teraz, ale... Hmm.
Na trzydzieści słupków y, zapalimy tylko takie jakby papierosy, żeby to nie było takie zwykłe.
Ekstremalnie.
Żeby to nie były takie zwykłe, wsadzimy do herbaty taki, ale nie tak jak ostatnio, tylko takie, wiecie.
No, będzie lepiej. I zobaczycie, jeszcze będzie niespodzianka, ale zaczynamy bungee. A co to, co to? Okej, zaczynamy. I start. Wisi! Y, y, y. Przepraszam, błędy techniczne. Jeszcze raz.
Kurwa, kurwa, lecę.
Kurwa. Ja pierdolę! No, więc jakoś tak to jest, o.
Yy, a teraz przywiążę sobie kamerę do brzucha.
I będzie widać. E, e, e. Okej, siedzę i... Weź już. Oksi, oksi, teraz ja. No. O, zawisłam się.
Jolo. O, znowu zawisło.
Już mnie nie nagrywaj!
Już, kurwa. Lo. Kurwa, jak skoczyła! Kurwa, już!
Ja...
Wiatr! Kurwa! Ja pierdolę!
Zaraz się z... Ściska mnie, poluzuję sobie.
A, troszkę ściska też, no. O! O! A, nie!
Pierdolę. Ja pierdolę.
Kurwa!
Czekaj tam do chuja pana. Kurwa. To jeszcze nie koniec. Kręci mi się w głowie. Co?
Wow!
Teraz coś ekstremalnego. Kurwa ma. Kurwa. Wiesz, ej, wiesz? Już wiesz?
Ma.
Wiesz?
No ja wiem, że jestem taka sexy, ale nie musiał ci stawać. Wow, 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 wow. Wow, wow. Siema. Okej, to już koniec. To była Kępa iks de. Przypominam, że na trzydzieści sub będziemy zam do subskrybowania. No i ja tam Instagram. Bem, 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 bem.